Na początku zaznaczę, że niestety ten film nie jest sponsorowany. Zapraszam do oglądania. Witajcie widzowie. Ostatnio nie miałem trochę pomysłu, co by tutaj nagrać, a wiecie, co się robi, jak się nie ma pomysłu? Nagrywa się vloga. To nie do końca tak, że nie miałem pomysłu na film. Po prostu chciałem nagrać coś tak dobrego, coś tak niesamowitego, że po prostu byście nie mogli zasnąć przez następny miesiąc. Naprawdę, taki dobry pomysł miałem na film, ale niestety coś poszło nie tak i nie wiem, czy to moje umiejętności zawiodły, czy jakaś wyższa siła. Po prostu w ogóle to nie poszło do całej linii i w ogóle to się zawaliło. Nie dość, że się to źle nagrało, to źle jeszcze potem było w montażu. Znaczy wiadomo, że to są jak się źle nagra, to potem jest źle w montażu, ale to były akurat niezależne czynniki, bo nie mogłem tam jednego efektu zrobić i naprawdę było ciężko i lipa. I na razie odpuściłem właśnie taki jeden film i może gdzieś tam w przyszłości, jak coś tam się bardziej rozwinie, to może uda mi się go nagrać. A drugi film, uwaga, nagrałem pierwszą reklamę w życiu. I uważam, że naprawdę wyszła świetnie, jest tak piękna, jest niesamowita. Zresztą co ja więcej będę tłumaczył, zapraszam do oglądania. No i co, dobre, nie? Nie no, to jest w ogóle... <laughs> To jest tragiczne. Pewnie oglądając tą reklamę myślisz sobie, no kurde, do dupy, nie? Do dupy. W ogóle to miała być tak dobra reklama, ale coś poszło nie tak. W ogóle widzieliście to niesamowite cięcie? Zobaczcie jeszcze raz. A, dobre, co? Nie no, ogólnie jak już to <laughs> zobaczyłem, jak to wygląda, to już stwierdziłem, że robię to po prostu dla zabawy, dla beki. No i niestety trochę nie wyszło, ale no to wiadomo, pierwszy filmik. Podejrzewam, że jakiś tam następny, jak już będę dalej coś tam <laughs> próbował, będą wychodziły lepiej. W ogóle to jest tak słabe, że nie powinienem tego w sumie wrzucać, ale nawet mnie to rozśmieszyło, więc czemu nie? Tak w sumie nie wiedziałem, czy lepiej będzie, jak nagram tego vloga z lampą, czy ze światłem samym z okna. Dzisiaj taki ładny, słoneczny dzień jest, nie? Ale w ogóle to chociaż się już przyzwyczaiłem coraz bardziej do kamery, jak nagrywam coraz więcej po prostu filmików, gdzie mówię gdzieś twarzą do, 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 do kamery. Mam na myśli telefonu, bo nie mam kamery, ale to nic. Mam wrażenie, że trochę chaotyczny mi ten film wyszedł, no ale w sumie to nie wiem. Może będzie to jakoś w miarę do, do oglądania, oglądalne? Będzie to w miarę oglądalne, tak? To jest dobre słowo. Będzie to w miarę oglądalne, to jest chyba okej. No i co, ja w sumie kminie, co to dalej działać i mam nadzieję, że wam się spodobało i trzymajcie się i czekajcie na więcej super filmików, siema. A powinien być sponsorowany. Bo to jest naprawdę super. Gdybym ja, gdybym ja nagrał, gdybym ja miał taki płyn do mycia naczyń i ktoś by mi nagrał taką reklamę, to bym po prostu był w niebo wzięty. To jest świetne, naprawdę, to powinno być sponsorowane i powinno za, powinni mi za to płacić.